Witam, z tej strony Patryk i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić Picture in Picture w programie Camtasia Studio 7. Włączamy naszą Camtasię. Importujemy media. Najpierw, żeby było to dwa filmiki. Dajmy byle jakie, na przykład takie coś. I tak. Pierwszym krokiem jest wstawienie na ścieżkę filmu, który ma być głównym filmem. Ok, trwa on 21 sekund. Żeby ustawić teraz Picture in Picture, należy najechać na filmik, który ma być dany właśnie w tym małym okienku. Dajemy prawym Add to pip Video. Zróbcie sobie, zaznaczcie sobie tutaj to pierwsze. Ok. Dajemy OK i to się ładuje. O, trochę długie to jest, ale dobra. I wyskakuje wam tutaj to okienko. Możecie je zmniejszać, powiększać, ruszać. To zależy od was, jaki rozmiar ma być. Na przykład damy takie coś. O, coś mi się zlagowało. Hej! Dobra. Przesunę sobie to trochę. Ok. I patrzcie. Hejka, to ja Makasoka, a no, to jest filmik z mojego Let's Playa z Terrarii. No i tutaj wszystko wygląda. Możecie sobie tutaj napisy dać, jeśli macie jakieś specjalne na przykład fotos, w którym na przykład umieszczacie to tak jak Rock Alone. Bardzo fajnie to zrobił. No i to było na tyle, więc ja wam życzę powodzenia i się z wami żegnam. Cześć.